Ty idziesz tam, tam jest ciemno. I mogę się założyć, że jesteś bardzo smaczny. Dobra. Jesteśmy na żarcie jak nie wiem co. Zajrzymy sobie do chłopaczka. Cześć.
Thanks for coming back. What you need?
A... Słyszałam, że można tu dostać jakieś bronie.
No. Oh, damn it. Who told you that?
Mercurio powiedział, że mi pomożesz.
All right. Look, I can't have every Jesse and Jamie off the street, you know, coming in here and asking about this. It's not cool. I'm not exactly licensed, and these weapons aren't precisely legal, if you catch my drift here.
E, rozumiem.
Look, now, I appreciate your business, and I'll sell to you, but don't tell anyone else, okay? Keep your nose clean.
Dobrze, już myślałam, że będziesz robił problemy. A ja doceniam twoją pomoc, możesz mi zaufać.
All right. Come take a look then.
A, poproszę. szesnaście. Cały czas nie jest to fajna suma, ale mogą nam się pieniądze przydać, wiecie o co chodzi. Mhm. Nie umknęło naszej uwadze, że fiolka krwi wilkołaka wpadła w ręce lokalnego tabloidu, który wysłał ją na testy do kliniki w Santa Monica. Ekipa odpowiedzialna za ten czyn została pociągnięta do odpowiedzialności. Mogę cię zapewnić, że były to doświadczenia jak najbardziej bolesne. Ale z oczywistych powodów nie możemy nikomu pozwolić na testowanie tej krwi. Proszę, odzyskaj tę próbkę krwi z kliniki i zostaw fiolkę w swojej skrzynce na listę. Otrzymasz należyte wynagrodzenie. Super. Zajrzymy po pana Carlsona. Znaczy Carsona, nie Carlsona. A, do salonu tatuażu i spróbujemy odzyskać tą krew. Okej. Nie zrobiłabym sobie tutaj tatuażu. Nawet jakby mi za- zapłacili za to. Ha. Halo?
Hello, might I speak with Mister McGee?
Aktualnie go tutaj nie ma. Mogę jakoś pomóc? Tak naprawdę to nie. A co to było za spotkanie?
Well, Mister McGee was going to be doing some modeling Me. Medical reference for the work that I do here in the studio. It's a shame, really. The proposition would have been quite lucrative for him.
Poważnie? Może mogłabym przyjść go zastąpić?
Why, yes, that sounds delightful. Perhaps you could come down to my studio and we can sort out the details.
Brzmi świetnie. Gdzie pan się znajduje? Super. Czyżby to był cel? Mhm. Cześć.
You next up for the needle? Hmm? Your donation could save a life, you know. Oh, but isn't it a little late for altruism? I don't think you're here to give blood at all. I don't buy it, Betty. I bet you're here to take blood. Am I right?
A, a masz jakoś? A za ile?
If you have to ask.
Pokaż, co tam masz. dziewięćdziesiąt cztery złote za paczkę krwi. Nie dziękuję. Cały czas jesteś pracownicą miesiąca. Hmm. Tak spróbujemy tu zajrzeć. Tu wszędzie jest pusto. Hmm. O matko. Ała! Ach. Ach. O, dziękuję. Niczego się nie dowiedziałam. Tu nic nie ma. A, nie zamykajcie mnie tutaj. Może jestem martwa, ale nie widzi mi się. Hmm. Bycie zamrożoną na śmierć. Oj. Dobra, muszę iść na górę. Jestem w złym miejscu w ogóle po tą próbkę. To jest parter. To jest drugie piętro. Okej.
Nie widzę strażników. Cholera. <laughs> Cały czas niepowodzenie. Niedobrze, mało krwi mamy. Kurna. Dobra, udało mi się chyba mu uciec. Dobra. To jest zamknięte. Chodź tu szybko. Okej. Aha. Niby jakie naruszenie prawa? Aha, takie naruszenie prawa. Dobra. Nie. Nie widzę takiej potrzeby, żebym miała wychodzić. Klucz do pokoju obsługi. Super. A. Ha. Ha. Ha, ha. No tak. Aha.
No już zamknij się. Ha. Muszę chwilę cicho posiedzieć. Się nie rzucać. Ja muszę tam pójść. Tam? Czy... No tam. Tam muszę pójść. Spoczekam. Hmm, w sumie człowieczeństwo mam na całkiem niezłym, niezłym poziomie, co? Tylko że jak zaatakuję jednego, to zaraz ich się zrobi pięciu. Ruszyłeś się? Nie. Mmm. Halo? Halo? Chwila. O, o! Nie rób tego! Nie! Naprawdę. Przecież tu nic nie ma. A! Super. Uuu, to trwało. Zapiszemy grę.
To trwało, moi drodzy. Dobrze, musimy teraz stąd wyjść, tak? O, Boże, Boże. Ile się z tym męczyłam. Nawet nie wiecie, ile się z tym męczyłam, naprawdę. Muszę jeszcze znaleźć kogoś, na kim się pożywię, co? Jak widać, um, <laughs> nasza wampirzyca troszkę się znudziła i, i wpadła w furię przez to. O! Cały czas jest policja. Hmm. A jak ja bym chciała iść do swojego domu? Hmm. Akurat musiałaś tu przyleść. Tak? Akurat musiałaś tu przyleść. Hmm. Ja spróbuję się dostać do swojego mieszkania. Mogę? Zostawimy krew wilkołaka i będzie ładnie. Um, Okej. Wyjdziemy i wejdziemy i powinno już być zadanie zakończone. Odkupienie maskarady? Tak! Jak fajnie. Klip z pieniędzy. Weź. Super. I udało nam się za to zadanie dostać odkupienie tego punktu, który tak idiotycznie straciłam. Mam jakieś nowe maile? A. Twoja pomoc była wysoce doceniona w odniesieniu do wilkołaczej krwi. Szukaj swojej zapłaty w skrzynce na listy, chyba że zapłata już trafiła w twoje ręce. S L. Misja zakończona. Zakończona.
Jej, jej. Mamy czyste konto. Cieszy mnie to bardzo. Jestem tylko ciekawa, ile mamy kasy. dwieście pięćdziesiąt. Nie jest źle. Dużo różnych bambetli. Nie wiem, do czego one służą. Muszę to jeszcze posprawdzać. Czy mamy je zbierać, czy sprzedawać? Kij wie. Dobrze. Wypadałoby jeszcze zajrzeć. Um, zajrzeć, e, skończyć zadanie dla Kilpatricka. W tym Los Angeles to co, wieczna noc jest, czy co? To wygląda. A gdzie to było? To było tu? Chyba było tu. Hmm. Cześć. Za dużo się na tobie nie nażrę. Jeszcze w międzyczasie piłeś alkohol. To było <laughs> epickie. Cześć.
Yes, may I help you?
A witam, rozmawiałam z tobą niedawno przez telefon.
Right, right, I'll buzz you in.
Dzięki. Eee, kim pan jest? Powiedz mi coś o sobie, Stan.
Me? Oh, I'm just trying to make things a little easier for those who find themselves uh, disadvantaged. Giving a helping hand, you might say. A leg up. <laughs> Bloody clever, that one.
<laughs> Śmiejesz się z własnych dowcipów? Masz fajny kolor oczu, ale poza tym jesteś trochę przerażający. Bardzo nawet. Kurde, naprawdę jesteś zabawny. Możemy zacząć? Spoko. Szykuj się ile chcesz. Ja wcale nie chcę. Hm. Za bardzo w tym uczestniczyć. Dobra, mogę się ruszyć, wow. Aha, to czytałam. Żadnych czasopism nie mogę poczytać? Hooker. Dlaczego czasopismo nazywa się dziwka? O.
Nie za fajnie to wygląda. Części manekinu dwadzieścia sześć pięćdziesiąt, całe manekiny sto dwadzieścia pięć. Crash Test Dummies. tysiąc czterysta pięćdziesiąt. Protezy zależy od klienta. Facet robi manekiny i generalnie zajmuje się również protezami. Ciekawe. Nie wejdę tu? Hmm. U! Krew! Cholera ci ta kamera. Możesz nią tylko filmować ścianę, bo nawet jakby tu ktoś siedział, a może ewentualnie stał, to by to dało coś. Ale siedział... Hmm, nie bardzo. Jezu! Już się bałam, że mnie tu zamknął. Kurwa, koleś, ty jesteś chyba trochę... nie halo. Co? Jeszcze głębiej? Czy ty tutaj robisz amputację? Jezus. To miejsce mnie przeraża. Naprawdę mnie przeraża.
Huh? Oh, hey, help! You gotta get me out of here, man. This guy's a freaking nut job.
Kto? Gimbal?
Who, Gimbal? Yeah, Gimbal. That guy's been taking pieces off of me and McGee over here for the last three days. He's crazy, man. Freaking crazy.
Dobra, gdzie są klucze do tych drzwi? Czy ty mnie walisz? Mega. Nie letarg. O rany.
Lepiej, żebym się do ciebie nie zbliżała, co? Jej! Udało mi się ciebie zabić. To dobrze. Co się stało z moją spódnicą? Czyli to ty jesteś Carson. Arthur Kirkpatrick mnie przysłał.
He did? Oh, man, that's solid. I owe that guy big. I hope I can figure out a way to get him back for this.
Ma dla ciebie też trochę pracy, więc powinieneś pójść do jego biura.
What? Oh, no, man. No, no, no. Not for me anymore. Look at my hand. Gimbal took my trigger finger for a trophy. I'm all through with this business. I hate to leave Arthur in a lurch, but that's just the way it is.
Rozumiem. Cóż, przekażę mu złe wieści. Nara. Lol. <laughs> O matko, odcięta ręka. Ja chcę okładać ludzi odciętą ręką. Mhm. I tu masz swój zakątek i raj, tak? Ja pierdzielę. To było coś. Najpierw spróbujemy bez aury krwi? Aha, nie, zamknięte po prostu. Serio nie mogę otworzyć? Mhm. Zmarnowałam tylko krew. Super. Niezłe, niezłe. Na początku wyglądało to strasznie, ale nie spodziewałam się aż czegoś takiego. O, coś mi się przewidziało. Tu się nie dostanę, co? Szkoda. Ja pierdzielę, tego wcześniej nie widziałam. <laughs> Straszne miejsce. I to wygląda tak fajnie, nie?